We wspólnych konsultacjach z księdzem proboszczem stwierdziliśmy, że nie będziemy się ukrywać za tym oficjalnym pismem i podejmiemy ten wątek w naszej wspólnocie, żeby to było bardziej personalne, żeby nie było wyobcowane, wyalienowane. I każdy z nas, i ksiądz Jacek, i ksiądz Michał, i teraz na mnie padło, ja stwierdziłem, że podzielę się tym, co przeżyłem i na, na kanwie drugiego listu do Koryntian, pierwszego rozdziału, w którym Paweł mówi: pocieszajcie się nawzajem pociechą, którą otrzymaliście od Ducha, od Pana. Ewangelia mówi dzisiaj nam o Duchu Pocieszycielu i przyznam, że ja przeżyłem taki, taki stan takiego, no, takiej zapaści swoistej. I kiedy przeżyłem tę zapaść, Pan przyszedł do mnie w kilku odsłonach, ale podzielę się jedną. Zacytuję fragment, który akurat wtedy czytałem. Otworzyłem, to, są, to, są, to jest świadectwo Alicji Lenczewskiej. To jest taka współczesna Faustyna świecka. Myślę, że część was zna, zresztą ja książkę i całość, zresztą wpadła mi dzięki osobie świeckiej, notabene. I kiedy otworzyłem ten fragment, mam napisane, że jest to dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ja go przeczytam i ufam, że będzie dla was wsparciem, tak jak był wsparciem wtedy, kiedy stał się lekturą moją. To jest w tym, tych zapiskach, gdyby ktoś miał książkę, gdyby miał ją, to jest numer siedemset trzydzieści pięć. Alicja mówi do Pana Jezusa tak. Tak wiele zła mi pokazałeś dzisiaj. Pan Jezus. Trzeba wiedzieć, jak wygląda świat i widzieć potrzeby ofiary i oczyszczenia. Ona. Spoczął na mnie ciężar tego. Bardzo jestem umęczona. Pan Jezus. To też Twoja ofiara. Umęczenie, umęczenie w codzienności. Przy mnie jesteś. Ja Cię oprowadzam, by pokazać Ci to, co jest i byś dźwigała wespół ze mną zło świata. Nie wolno mi uciekać od tego, kryć się i zamykać oczu serca, mówi Alicja. Ja osobiście też miałem taki moment, że może się zamknę u kartuzów i sobie pójdę i będę miał święty spokój. Taka myśl ucieczkowa. I wtedy to przyszło. Nie wolno mi uciekać od tego, kryć się, zamknąć i zamykać oczu serca. A Pan Jezus mówi, nie dziecko, Ciebie posyłam.
Bądź w tym i bądź czysta i święta moją czystością i moją świętością. Ona. Nie potrafię się dziś modli- nie potrafię się dziś modlić, Jezu. Chciałabym wypłakać cały mój ból i nędzę świata. Jezus, trwaj w ofiarowaniu siebie. Pan ona. Chciałabym może odejść stąd, albo pójść w tę nędzę, jak misjonarki miłości i opatrywać wrzody zła, a muszę trwać w bezsilności tutaj. Pan Jezus, trwaj w ofiarowaniu i nie użalaj się nad swym bólem. Wiele lat żyłem w Nazarecie, poddany prawom świata i niemy wobec cierpienia i zła. A moja matka żyła tak cały czas i jedyne, co mogła uczynić, to ofiarować wszystko. Czy sądzisz, czy sądzisz, że to mało? Trwaj w nieustannej kontemplacji Ojca jak karmelitanka i bądź w nędzy świata jak misjonarka miłości. Taka była droga mojej matki i takie jest Twoje powołanie codziennej ofiary z siebie. Trwaj w kontemplacji Ojca, czyli módl się po prostu. Módl się tak, żebyś miała siłę w sobie dzięki mnie, bo dzięki Duchowi Świętemu, który jest jedyną mocą i pocieszeniem, będziesz miała w sobie takie serce i taką moc, która pozwoli ci wejść w brud świata i nie dać się przez ten brud zmiażdżyć. Co więcej, ten brud nie dość, że cię nie zmiażdży, to jeszcze ty poprzez moją obecność w tobie uświęcisz swoją świętością i swoją czystością. Nikt z nas nie jest w stanie tego zrobić. Może to zrobić tylko Pan Jezus, będący w nas. Nikt z nas nie poradzi sobie z grzechem. Tylko poradzi go sobie Pan Jezus, przychodzący w mocy Ducha Świętego do duszy każdego z nas i każdy z nas skonfrontowany z jakąkolwiek, jakikolwiek sposób z złem, jest w stanie to zło pokonać Jego mocą. Taka jest droga. I tu mi się przypomina fragment, który wyczytałem z Dogma und Verkündigung u Benedykta szesnastego, Dogmat i, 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 Dogmat i nauczanie. Kiedy Benedykt szesnasty rozważał taki fragment z Pieśni nad Pieśniami, piąty rozdział pięć, Pieśni nad Pieśniami. Tam jest taki fragment, kiedy oblubienica słyszy stukanie oblubieńca do drzwi i mówi do niego, oblubienica to jest Kościół. Stuka oblubieniec, czyli Jezus. Stuka do niej, a ona mówi do niego, już jestem w łożu, nogi sobie umyłam. On stuka, stuka, w końcu ona się decyduje, żeby wyjść z łoża i otworzyć, ale już go nie ma. Ucieka, biegnie, gdzie jest mój umiłowany. A on jest, poszedł w miasto i ona, oblubienica szuka go i pyta strażników miasta, gdzie jest, widzieli, czy widzieliście mojego umiłowanego. I napotkała zło, które ją pobiło, została, została poraniona i tak dalej, i tak dalej. I Benedykt, wówczas jeszcze kardynał Ratzinger mówi, że nie może być, nie może Kościół sobie po, pozwolić na leżenie w łóżku i mieć umytych nóg. Musi po prostu wejść w brud świata.
Ale pamiętajcie, co to mówi, co mówi, co mówi Pan Jezus do świętego Piotra. Piotr mówi: Panie, nie umyjesz mi stóp. A wtedy Pan Jezus mówi do niego: czysty musi sobie tylko stopy umyć, bo cały jest czysty. I to jest uświęcenie mocą łaski. Nikt z nas się nie uświęci i nikt z nas się nie oczyści tylko dzięki Panu Jezusowi. I to, co wam mówiłem w ubiegłym tygodniu, a mówiłem to tak per analogiam i delikatniej przez figury, mówiłem wam o trwaniu w Panu Jezusie. Trwajcie we mnie, a ja będę trwał w was, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. Jeśli ktokolwiek z nas będzie chciał się rzucić z, na to zło, w jakikolwiek sposób je naprawiać o własnych siłach, po prostu przegra, bo zły duch po prostu go pokona. Jedyne, co można zrobić, to naprawdę to, co on powiedział, Pan Jezus powiedział Alicji. Trwaj ze mną, kontempluj Ojca, módl się. Tu bardzo was prosimy o modlitwę za nas. Może włączenie się w, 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 w modlitwę Margaretek. Ja będę przyszedł, bo miesiąc, bo ktoś przyszedł do mnie, proszę księdza, powiedział, proszę księdza, żeby ksiądz wiedział, ile osób się za księdza modli. I ja czuję po prostu, że jestem niesiony modlitwą. Że ta opieka i troska modlitewna osób, którym na tym zależy i czują ducha, to jest to, co powoduje, że po prostu my się wszyscy nawzajem uświęcamy. My się wszyscy nawzajem przenikamy łaską. Wy jesteście potrzebni nam, a my jesteśmy potrzebni wam. I nie ma wy, my, bo my jesteśmy wszystko jedno. Wszystko w sensie jedno, nie w sensie obojętne, tylko wszyscy razem. I jak się nawzajem wspomagać nie będziemy, to po prostu przegramy. I zły nas pokona. A chodzi o to, żeby go nas nie pokonał. Dlatego was zachęcam do modlitwy margaretkowej, która tutaj ruch margaretkowy jest, kiedy świeccy modlą się za kapłanów, tak żebyśmy my byli, mieli moc, żebyśmy mieli siłę, żebyśmy mieli taką w sobie potencjał, żebyśmy mogli pokonywać to, do czego, z czym my musimy się zmierzać. Jeśli nas zostawicie, to sami zostańcie sierotami. Zostańcie bez sakramentów, bez pomocy i zły was rozszarpie. Dlatego to jest, jedziemy na wspólnym wózku. Dlatego istotną rzeczą jest, żeby mieć świadomość tego, że jak bardzo musimy sobie nawzajem pomagać i jak bardzo istotne jest, jak bardzo silne uderzenie to jest, jest to silne uderzenie i nie przeczę, ale podzieliłem się tym, żebyście mieli świadomość, że Pan Jezus to widzi i ile On musi znieść. Jak ja, to się, jak ja się w tej materii modlę, to przychodzą mi tylko dwa wezwania. Z litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, serce Jezusa nielżywością napełnione, zelżywością napełnione. Módl się za nami. Prosimy Ducha Świętego, żeby nas wszystkich trzymał, żeby nas wszystkich wzmocnił, żeby nas wszystkich uświęcał i prowadził, bo celem jest niebieskie Jeruzalem, żeby tam dotrzeć. I to jest cała, powiedziałbym, cały klucz sprawy i przeszkoda jest duża, ale naprawdę mam duży, duży pokój serca. Naprawdę ja mam bardzo duży pokój serca po tym wszystkim, po tym tąpnięciu, że Zresztą ja mówię na kole biblijnym, pokazywałem na kole biblijnej wizję świętej Hildegardy z, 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 z Bingen, że to uderzenie przyjdzie w najbardziej intymnym, zły wychodzi, ona narysowała taką, tak, takie zdjęcie, taki, taki rysunek, że zły z, z kobiety, która jest, jest, jest ilustracją Kościoła, wychodzi, taki morda, taka, proszę ciebie, taka, taka monstrualna, wychodzi z intymnych, intymnej części tej kobiety. Ale to monstrualne, to monstrualna morda jest pokonana przez Pana Jezusa mocą, wznosi się do takiej góry, gór, gór, górze ekstrementów i zostaje strącona, zostaje strącona piorunem. Ale przez to trzeba przejść. I to jeśli się człowiek wypadnie z łodzi, no to jest zostawiony po prostu na, na, na żywiołach świata. I wtedy to już tutaj Pan Bóg ma bardzo dużo, ma bardzo ograniczony dostęp do tego, żeby taką duszę ratować. Dlatego was uczulam na to, co dostałem, co są, jakie są moje przemyślenia, jakie są też moje odczucia. Ja szczerze mówiąc nie oglądałem tego filmu, podejrzewam, że gdybym ten film obejrzał, to przy mojej wrażliwości już bym tutaj po prostu nie stanął przed wami, bo mi się po prostu zapadł ze wstydu. Ja bym się po prostu zapadł ze wstydu. Ale jakoś tak Pan Bóg daje siłę i daje moc, właśnie też dzięki modlitwie, że można po prostu podjąć ofiarę i podjąć, mszę odprawić i dalej iść, żeby dojść do niebieskiego Jeruzalem, bo taki jest cel.